Dzień dobry, moje mysycki. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie i gorąco. Dziś chciałabym pokazać Wam, w jaki szybki sposób możecie zrobić sobie masę do torta. W tym przypadku śmietankową. Kochani, także bierzemy jeden budyń. W tym przypadku mam budyń śmietankowy. Potrzebujemy do tego kostki masła. Oczywiście 82% masełko, musi być to lepsze, nie margaryna, bo wtedy masa jest taka obślizgła i niedobra. Robię torta, więc dlatego potrzebuję tą masę taką delikatną, śmietankową. A jakiego torta już za niedługo się przekonacie. Oczywiście mój mikser z łapkami, takimi jak do ubijania białek. No i co? Wrzucamy tutaj kostkę masła i stopniowo, jak już tu się nam będzie kręcić nasza maszyna, po łyżeczce pomału, pomału naszego wspaniałego budyniu. Jeśli chcecie kokosowy, wsypcie kokos. Jeżeli chcecie waniliowy, możecie wrzucić szczyptę waniliowego aromatu bądź cytrynowego aromatu. To już wedle uznania. Jeżeli chcecie czekoladowy, zróbcie budyń czekoladowy, truskawkowy, truskawkowy, kawałki owoców truskawkowe. I to jest najszybszy sposób na budyń, na masę budyniową. Później malujecie torta tą masą albo i wkładacie też, przekładacie go, czyli do środka. No więc tak, kochani, muszę Was gdzieś tutaj ustawić. O, może tutaj dobrze to widać. Mamy naszą kostkę masła. O. I wrzucamy go do naszego miksera. To jest najszybszy sposób na masę. Wiecie, że macie mieć gości, możecie na przykład kupić już gotowe gofry, czy upiec sami biszkopta, to też nie trudne. Z dwóch czy trzech jajek nawet taki cieniutki biszkopcik na małej brytwance. No i kochani, ja zamykam moje wieczko, ponieważ jeżeli go nie zamknę, to moja machina nie będzie się kręcić, więc... O. I tak rozbełtam masełko.
Masełko rozbełtane. No i teraz wkładam nasz budyń. Oczywiście to jest przekichane, bo ja muszę ciągle zamykać to, żeby to się włączyło. Ale to jest ten minus mojego tego miksera. Ale ja sobie kiedyś kupię taki mikser, co miska jest już taka otwarta i będę mogła sobie swobodnie wrzucać rzeczy. Kolejną łyżkę dokładam do tego masła. Oczywiście masło musi być trochę rozpuszczone, nie może być takie zimne z lodówki, twarde, bo przez nasze łapki będzie ciężko je zmielić. No i za każdym razem tego wyciągania jest taki problem, że właśnie jest. Zobaczcie, moi drodzy, nasza masa robi się twarda. O, śmietankowa. Ja dodam jeszcze resztkę budyniu. O, zobaczcie. Będzie fajnie, fajnie się komponować z jasnym biszkoptem. A jaki tort? Już niebawem zobaczycie. Buziak. Gram jeszcze, jak pokażę Wam, jak mi się to fajnie zrobiło. Bardzo fajne, bo nie słodka. W ogóle cukru nie dodawałam do budyniu. No i co? I taka masa gotowa jest na przełożenie biszkoptu, ciasteczek jakiś. Nawet tych kupnych biszkoptów można je zamoczyć w kawie, zrobić takie a la tiramisu śmietankowo-kawowe. Oczywiście tutaj nie dodaję jajek, można to swobodnie jeść, nic nam się nie stanie. Najgorzej to takie masy właśnie z jajkami, kiedy to trzeba od razu tego samego dnia zjeść wszystko. No. Szybki, fajny sposób na po prostu masę do torta.